Siema, z tej strony Kasior i witam was w kolejnym odcinku Rust Daily. Dzisiaj jesteśmy na tym serwerze co ostatnio, tyle że e, był wipe. Tak, był wipe, nie ma nic. Zbudowaliśmy sobie jak na razie małą klitkę dwa na dwa, no i teraz biegniemy do Radtowna po liny, bo chcemy zrobić satchel charge i wysadzić komuś chatkę.
Ja.
No nie.
Ja.
Typa zabijać.
Chyba.
Daj go. Buła! Śpi!
Ja.
Bitch!
O kurwa.
Co tam masz?
Chuj?
Wszystkiego po trochę ma. Zaczął się budować. Tysiąc tego. O, o.
No gdzie jest drewno?
Tysiąc kamienia.
Znaczy, gdzie jest łuk od niego?
Ja wziąłem.
Na dół zleciał.
Ja mam, ja mam.
O kurwa, panowie.
Masz, tak? Dobra.
Weź daj mi drewno całe, jakie masz.
Ja?
Co ci?
Zrobię tu most.
Nie, no chodź. Aha, no dobra, bo i tak trzeba przepłynąć, no faktycznie.
No.
Masz.
Rób most.
Tylko tyle masz? A, dobra, bo mi pokazało, że sto czterdzieści pięć mi rzuciłeś.
Dobra, to chodźcie, przepłyniemy tu już.
Nie, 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 ja już robię, ale... O. Tam na prawo przepływamy, czemu? No bo dobra.
Zaraz się wpierdolisz, pa.
Nie da się.
Nie, gdzie ty tam kurwa?
No, tam trzeba, dobra, płyniemy, dawaj.
Znikłeś.
Płyniemy. Parę hop. No, na główkę.
Płyniemy?
No, hop.
Hop.
<laughs>
<laughs>
Hop, hop, hop.
Gdzie wy? No tam.
Typ jest na skałach. Oho, patrzcie się, widzicie go?
Gdzie?
Ty ktoś tu buduje.
Ja?
Ej.
Kasior. Widzisz, elo, kasior.
Ty mogę tu wejść?
No to już się nie da. Nie.
Nie. A tam jest, widzę go, no.
Mamy już następnemu.
Ból, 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 ból.
Tak. Buzie, buzię widzę.
Czekaj, czekaj, co to jest?
W tym tęczu?
Tym tęczy, tak.
Czekaj go zidy, kurwa. Zostaw go.
Dostał, ale co on, kurwa? Śmiertelny.
Ty kurwa, nie da, nie da się go zabić.
Zbugowany. Ty, ktoś strzelaj.
No.
To on już nie żyje, to ja szlę.
No, on jest zbugowany, gościu.
Gdzie go macie?
Chyba nie...
Jest kamień. Mogę łupać?
Tam gościu buduje.
Dobra, dawajcie cztery T i tylko, tylko przyszli, przyszli po liny.
To nie łupać?
No nie, chodź.
Tak.
Liny. <clears throat> Tylko liny, jebany, spierdalamy stąd.
Kurwa. Ja tu... Ej, gdzie jesteście?
Ale mi tu laguje.
No jest, sześćdziesiąt F P S.
No ja czterdzieści przy nagrywaniu.
Co tam biegnie dwóch, to my, czy nie?
Gdzie?
Ej, tam jest kurwa dwóch.
Gdzie ty, Baruś, jesteś? Ej, typ jest na tym!
Typ na górze, no. Podsadzamy się, podsadzamy.
Chodźcie tam, podsadź mi, no, ja podsadzam.
Zobacz, tam jest skałka normalnie.
Kto jest tam? Podskocz, podskocz!
To nie nasi, to nie nasi.
I dwóch. On we mnie strzela, kurwa!
To jest Barosz, to jest Barosz, to jest Barosz, tak.
No ja do ciebie!
Tu do środka jeden wybieg. Dobra, podsadzajcie.
No, dawaj, Kasior.
Chrisu biegł do środka teraz.
Jest, jest, jest typ.
Jeszcze jeden, skakuj tam!
Dwóch! Ło chuj, czekaj.
Skakuj ktoś tam!
Mi tu z dzidą wyleciał typo.
Dawaj.
Kurwa, podsadzaj cię!
No już!
Barosz, stój tu, stój tu, stań tu tylko po prostu. Ale nie kucaj.
Stań, nie kucaj.
Nie kucaj, stań.
No, stoję.
No, dawaj, Barosz.
Jest typ z dzidą.
Jeden.
Oberwał ja też.
Czekaj, pan, czemu ty się kurwa pchasz?
Bania.
Aha. Czemu on leży na dole?
Wszyscy leżą?
O, kluczyk mam. O, linę ma jedną.
<laughs> Nie da się.
Otwórzcie drzwi od razu na dole.
Nie ma klucza. Czy macie? A, macie.
Ja pierdolę, ile to jest rzeczy, nie?
Zamykajcie, zamykajcie, bo nam tu ktoś wbije zaraz.
Otwarte. O, o, chodźcie do pieca.
O kurwa.
Dobra, mamy chatę, nie?
Do pieca.
Tak naprawdę tutaj.
Teoretycznie.
Elo.
Następne dwie liny.
<laughs> To zabuduj, ej, zabuduj górę tutaj.
Mamy trzy liny.
Rozwal te schody.
No.
Mamy trzy liny.
Dodajcie się do szafy i zabudujcie. Mamy
Czekaj, bo
Gdzie jest szaf?
jednego gira na kuszę, nie?
tam był trup jakiś na dachu.
A gdzie szafa?
Chciałem go zebrać, czy zebraliście?
Ja go zebrałem, zebrałem.
Nie ma szafy tu nawet.
A gdzie szafa? Co lipa? A oni szafy nie postawili jeszcze, typy.
Szafy, mam szafę ktoś.
No, nie postawili.
Ej, mam szafę. Mogę postawić. Gdzie?
Zostawiaj, zostawiaj.
To dawaj. Dzięki. Ktoś tu strzela.
Kurwy syn jebany. Kurwy syn. Tu. Co ty mnie bijesz, Barosz, kurwa?
Ja biję, kurwa, łupię drewno, co ty gadasz?
No to okej, koleś mnie zabił przed chatą, kurwa!
Czy...
Ja pierdolę! Jebać go!
Gdzie on jest?
Wow, jest! O chuj, banie dostałem od razu.
Ja pierdolę, kurwa.
Na wyjściu.
Dobra, leży. Nie.
<laughs>
Fuck.
Boże.
O, biegnie do mnie chyba.
Jest tam.
Jest na, na dole, na dole, ze skałek skoczył. W samej koszulce, po prawej. Po prawej, po prawej twojej teraz. To ja jestem, ja jestem za tobą.
Jakiś szlaku. Chcesz idę?
Rzucaj. Dobra, na górze, na górze jest.
Masz?
Mam, mam, mam.
Gdzie? Liny? Ja pierdolę, nie wiem.
To był gdzieś tu przed sekundą.
Aha, spoko.
Może w krzakach. Tam jest, tam jest, pod bazą.
Naszą?
Tak. Zbierał jeszcze kogoś, dawaj, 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 gonię go.
Nie jeszcze zebrał.
Tam byłem ja jeszcze.
Nie no, ucieka teraz. Biegniesz za mną?
Jebać go.
No kurwa, kawałek ciebie, dobra, biegnę już w stronę.
Gonię go, gonię, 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 gonię.
Zbierasz.
Co?
No ty zbierasz?
Nie, ja lecę za nim ciągle.
Ty kurwa, jakiś drugi typ jest.
Kurwa. Padaj szmato. Dobra, leży.
Leży? Teraz ja tu biegnę z kamieniem.
Ma, ma twoją czapkę, Kisiu.
No to.
O kurwa.
Teraz z kamieniem.
O. Lina. To ty? O.
Tak, tak.
Dobra, wyzbieraj go. Ma linę tu jedną, mamy cztery liny. Kurwa, już nie ma H P. Ja pierdolę.
Wzięliście wszystkie itemsy?
Bania leży, mam go.
Masz tego typa?
Tak.
Zajebiście.
Wszystko mam.
A on tam mnie zebrał.
Coś tu za gości biegnie, kto to?
Nie odzywa się, to strzelaj od razu czy coś.
Wracam.
Dostał z takiego daleka gościu. O kurwa!
Co?
Co?
Jak gościa zajebałem, nie? Ale... Ktoś mnie z łuku bije.
Biegnę, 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 jestem prawie pod tą bazą.
Kurwa, wyczyściłem szafę, nie wierzę.
<laughs> Z której strony jesteś? Bo ja pod bazą z, z tyłu tak jakby.
Biegnę do bazy. No zabić chyba nie zabiję, ale... Kurwa, ile mam rzeczy też, nie? Ja pierdolę.
Tam lecę też.
Słyszę cię chyba?
W krzakach jestem.
Zbierać drewno.
Jest, dobra.
Patrzę. Tam, tam jest, no, gdzieś za tym. Ma ktoś łuk?
Ja mam, ja mam, łap. Łap, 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 łap.
Dobra, idź, idź, idź już tam. Jakiś gość.
I dwie dzidy jeszcze masz.
Ja tu idę
Chuj mam dzid.
Nie wiem, mam siedem.
z, ja tu idę z Bobie.
Siedem. Chuj tego mieli, nie? Ja pierdolę, nie?
Jest, widzę go.
Dobra. Dostał.
Jeszcze jeden po lewej.
Dostał. Leży.
Dobra, nice. Ależ go zajebał.
Kurwa mać, panowie, ile my tego mamy?
Przeskanowany przez krzaki. I nic nie miał, jedną strzałę.
Mam ich. Leży. Jeszcze jeden tu chyba był.
Ja tu jestem, teraz skaczę, koło domku jestem. Jak coś.
Kto do mnie strzela?
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Nie wiem.
Kurwa, ktoś mnie bije.
No kurwa, dwóch typa tu jest.
Ja pierdolę, zajebał mnie tu.
To ja. To ja, to ja, do mnie strzeliłeś. Tu jest tego.
Dobra.
Ja nic nie strzelałem. Przecież ja nie miałem z czego, kurwa, strzelać, jak ja nie miałem nawet...
Nie ty, nie ty, nie ty.
Jakiś nerdami miałem.
Leży.
I kurwa, kolejny typ tu jest. Dostał.
Lecę.
Tu kurwa w krzakach jest.
Dobra, już go...
Dostałem banie przez krzaki! Leżę, nie, nawet mnie nie podniesiesz.
Aha. Gdzie on jest?
Jestem banie w krzakach.
Właśnie tak...
Siedzi w krzakach cały czas. Ja pierdolę.
Aha, banie dostałem, co nie przez krzaki.
No to jest niemożliwe, kurwa.
Ja tak samo.
On mi też za jednym hitem mnie zabił ten koleś.
Oberwał ktoś. O fuck, ile ich tu jest!
Ja pierdolę.
Oberwał, leży.
No i macie tam baga zrobić czy coś?
Kurwa mać.
Musisz z chaty od nas biec, wiesz? Ja tak zrobiłem.
O chuj, zabił mnie z kamienia, naprawdę!
Gdzie?
Zabiłem czterech i zostało mi tyle H P, że mnie z kamienia dobił.
Chatą czy gdzie?
Nie, od chaty ciągle prosto. Jak wyjdziesz.
Że z gitarką.
Maliny, maliny, maliny dwie. Kurwa leżę. Nie.
Gdzie jesteś?
Yy, koło tych. Yy, Majka?
Kurwa, nie, brak określenia i chuj, nie?
Yy, przy takich hangarze takich.
Widzę, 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 Warhouse. Dwóch typów, tak?
No, zabiłem jednego i nie wiem skąd wyleciał dwóch znowu. Zbierałem, nie?
Rob, mam jedną linę. Wracam do
Bania. Leży. Jeszcze drugi.
Gdzieś koło nas ten warehouse jest tutaj?
Kurwa! Serio? Co mnie zabiło? Hatchet, aha. Okej. Fajnie.
Jest.
Ja wchodzę w krzaki i pierdolę, nie?
Ej, czemu mnie zabudowaliście?
Jest gościu, jest gościu!
Co, co?
Zabudowaliście mnie.
Dostał banie! Śpi! Kolejny dzida moja, ty chuju!
<laughs>
Ile rzeczy! Boże!
Bić. Idzie kolejny!
Leć! Gdzie?
Leży.
Ja pierdolę, masz tę dzidę ode mnie, bo już nie ma miejsca. <laughs> Czemu to są drzwi otwarte?
Tam się... Kurwa, patrz tam ile ich jest, chodź tutaj zobaczyć.
Gdzie?
Na górę, chodź z tej strony, patrz.
Ja pierdolę, jaka rzeź. O cię chuj.
Chodź stąd. A ile tam typów jest? Ja stąd idę.
trzydzieści drewna, czekaj, mam trzydzieści drewna jeszcze z typa.
Ty dasz, masz idę, masz idę.
Tam jest typ, popatrz.
O kurwa, kto do mnie biegnie?
Niedźwiedź, znaczy dzik.
Ja!
<laughs>
Typ tu jest, typ!
Czemu was jest trzech?
Jak kto mi zajebał? Dzidę.
Gościu! No co wy dupicie?
Ja myślałem, że to... Ja myślałem, że to Kisiu.
Dawaj go!
Bania!
Leży.
Ja, mam dzidę.
Ja pierdolę, ja myślałem, że to Kisiu goni dzika.
Trzech typów tu jest jeszcze!
Gdzie?
A to ty!
Moja...
<laughs>
Ja jeb.
Macie dzida?
Ty, moja dzida! Daj dzidę.
Ja mam swoje dwie tylko.
Aha.
Tam kolejny.
Idę, idę.
Tu jest kolejny, dawajcie go. Czemu nie da się dzidy na sznurku, że ją przyciągasz do siebie?
Ej, tu jest, tu jest! Wróćcie, wróćcie! Gościu lutuje śmieci!
Gdzie?
Hello, man!
Tam.
Hello! What's up, dude? Bitch! Bije mnie!
Wiesz?
Podaj, chodź tu, chodź tu.
Kurwia mnie! Bitch! You die! This is my friend! Look! My friend!
Czy...
Look! Motherfucker! Motherfucker! Idiot! Idiot!
I się widzę, że nic się nie zmienił.
Idiot!
No.
Cały czas jest.
Run!
Fanti, rusz dupę.
Run! Glass czy co? Glass czy co?
Jakie lagi?
Aha, co to było, ej?
Gościu teleportację wdupił.
Ej, ale oberwał dzidą w łeb.
Gościu wdupił, wdupił się w Super Saiyanina.
Dobra, jebać go.
Nie można jebać ludzi. Tak o.
Ja pierdolę.
Rzuć go, rzuć go teraz.
No nie widzę go!
Czemu są same dzidy, kurde? To nie masz czego?
<laughs>
Ja pierdolę, jaka to jest rzeź, kurwa.
Nie żygaj, nie żygaj.
To napił się wody, chuj.
Ja się napiłem.
Ja pierdolę.
Dobra, mam dzidę.
Fajne Jany.
Ja no mam kamienie znowu, no nie.
I tak oto, moi drodzy, kończymy odcinek Rust Daily i widzimy się już jutro. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i możecie napisać jakiś komentarz. A więc dzięki za oglądanie. Na razie, do jutra.